Cześć, siemano ludzie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zobaczycie sobie aranżację domków dla nowych ptaszników, które ostatnio przyszły w naprawdę wielkiej paczce niespodziance od mojego patrona Marcina. Tutaj również serdecznie Cię pozdrawiam. E, oprócz tego standardowo przed samym odcinkiem drobny urywek co nowego na hodowli. Nie przedłużam, jedziemy z odcinkiem. Maestro, gramy!
Hodowli. Poecilotheria fasciata zrzuciła skórę i w końcu pokazała się po raz pierwszy po wylince. Zobaczcie, jest naprawdę piękna i wielka.
Drugi wyliniał mi też samczyk Brachypelmy hamori. Zobaczcie, śliczne, piękne naprawdę barwy po wylince. Teraz jest już w stadium L jedenaście, jeśli ktoś by dopytywał, a więc jest już naprawdę dosyć spory, zobaczcie.
I do tego jeszcze moja grupówka Monocentropus balfouri dostała nowiutkie terrarium. Jak widzicie, tak troszkę poeksperymentowałem tutaj z wystrojem. Chcę zobaczyć, jak tutaj pająki będą się zachowywać.
Jeśli chodzi o nowości z mojej hodowli, to tyle, a teraz zapraszam na odcinek. Dzisiaj zaaranżujemy sobie nowe domki dla pająków, które ostatnio przysłał mój patron Marcin. Mam już tutaj pojemniczek z torfem, troszkę włókien kokosowych. Oprócz tego taka nieduża kryjówka, kilka ozdobnych kamyczków. Mam tutaj jeszcze taki nieduży kawałeczek mchu, coś co będzie trzymało wilgoć. Koniec, troszkę to sobie wszystko zwilżę. Pojemniczek urządzony, a pająkiem, którego chcę tutaj wpuścić, jest pająk, którego kupiłem jako pierwszego w życiu, czyli Pterinopelma Sazimai, w synonimie Brazilian Blue Tarantula. No i okej, spróbujmy ją wypuścić. Naprawdę fajny pajączek, zobaczcie. No co prawda ten ma trochę wyczesany odwłok, co łatwo zauważyć. Pająk uwolniony. Zabieramy sobie kliszówkę. Zabezpieczamy. Swoją drogą bardzo fajne pojemniki też przysłał mi Marcin. Jeszcze takich u siebie nie miałem, ale chętnie zobaczę. Pierwsza przeprowadzka jak najbardziej udana, bez żadnej awarii. Tutaj mamy już kolejny, mniejszy pojemniczek z torfem. Też dodam sobie tutaj włókien kokosowych. Teraz sobie również to wszystko troszkę zwilżę. Tutaj jako schronienie pójdzie taki spory kawałeczek drewna. Dwa takie ozdobne kamyczki i odrobinka mchu na koniec.
Pojemniczek skończony, a pająkiem, który tutaj zamieszka, będzie Grammostola pulchra. Warto też wiedzieć, że ten gatunek ptasznika występuje na terenie Brazylii oraz Urugwaju. Dobra, spróbujmy sobie go uwolnić, żeby mu się tutaj nic nie stało, choć maluszku. Oj, ale nie uciekaj. No nie chcę współpracować, ale chyba teraz się uda. O. Świetnie, już znalazł schronienie, nowy lokator. Zabieramy kliszówkę i zabezpieczamy. Tutaj mam już kolejny przygotowany pojemniczek z torfem dla trzeciego ptasznika. Dodam sobie też włókien kokosowych. Teraz dodam sobie jeszcze takie fajne drewienko, które znalazłem w swoim kartonie z wystrojem. Troszeczkę mchu. Zwilżę to wszystko. I domek dla kolejnego ptasznika gotowy.
A ptasznikiem, który tutaj zamieszka, będzie myśliwy z Trinidadu, czyli Psalmopoeus Cambridgei lub jak kto woli w synonimie ptasznik trynidadzki.
Ok, spróbujmy uwolnić pająka. Są dość szybkim gatunkiem, ogólnie są pająkami nadrzewnymi, a więc potrafią przyspieszyć. I bardzo fajnie udało się bez większych problemów go tutaj wprowadzić. Kolejna przeprowadzka udana. Zabezpieczamy pojemnik. Tutaj mam bardzo ładną samiczkę Neoholothele Inicei, ale tej dziś nie mogę niestety wprowadzić do pojemnika, dlatego że cała moja grupówka wymaga przeprowadzki, bo w terrarium już zaczęły pojawiać się pierwsze roztocza, a więc no ten musi póki co zaczekać niestety. No niestety Inicei musi poczekać, ale widzicie już tutaj kolejny pojemniczek z torfem. Również do podłoża włókna kokosowe. Dorzucę tutaj sobie troszkę. Tutaj zamieszka kolejny gatunek nadrzewny. Również sobie to wszystko zwilżę. Teraz kawałek drewna. Troszkę mchu.
I też dorzucę jeszcze dwa takie ozdobne kamyczki. A niech sobie ma.
A w tym pojemniczku zamieszka taka ślicznotka. Mamy tutaj Poecilotheria Metallica. A więc piękny, nadrzewny gatunek pająka z Indii, w dodatku niebiesko-żółty, a więc naprawdę świetna gratka na hodowli. Z tym, że polecana raczej dla bardziej zaawansowanych hodowców, dlatego że no potrafią przyspieszyć, nie ma co ukrywać. No i ich jad jest już na pewno silniejszy. No dobra, spróbujmy uwolnić Poe Metallikę. I udało się. Nawet udało się to zrobić bez większych problemów. Tutaj jestem miło zaskoczony, bo one naprawdę potrafią mocno przyspieszyć. Ale jak widzimy, ta raczej chętnie będzie tutaj współpracować. Ok, tak właśnie wygląda mała Poe Metallica. No i zabezpiecza naprawdę bardzo sprawnie.
To idzie
Żaden z pająków w sumie nawet nie próbował tutaj uciekać ani kąsać, a więc naprawdę świetnie. Tutaj mamy kolejny pojemniczek dla kolejnego fajnego ptasznika, przedostatniego w tym odcinku. Mamy tutaj torf, oczywiście też włókna kokosowe. Trochę spryskamy to wszystko. Oprócz tego warto dodać, że zamieszka tutaj pająk nadrzewny, a więc też kawałek drewna mu tutaj dam od siebie. Również dwa takie dość spore ozdobne kamyczki. I na koniec również troszeczkę mchu. Ok, pojemniczek skończony. Tutaj mamy ptasznika, przedostatniego w tym odcinku, przypominam. A mamy tutaj pierwszą na mojej hodowli Avicularia S P Peru Purple. Zobaczcie, jest naprawdę pięknym pająkiem. I udało się bez większych kłopotów. Zobaczcie tylko, jaki to jest piękny ptasznik. Naprawdę mi się podoba. Jak mówiłem, to moja pierwsza avicularia na hodowli. Oprócz oczywiście Caribeny versicolor, bo przypominam, że Caribena kiedyś była nazywana również Avicularia versicolor, co warto wiedzieć. Zabezpieczamy.
Ok, przyszedł czas na ostatniego w tym odcinku ptasznika. Jak widzicie, mam tutaj naprawdę spory pojemniczek dla niego z dużą warstwą torfu, dlatego że ten pająk podobno kopie naprawdę długie tunele. Dorzucę też tutaj oczywiście trochę włókien kokosowych, żeby to podłoże było trochę lepsze. Trochę sobie to wszystko spryskam, bo u tego gatunku, który będzie tutaj mieszkać, wilgoć powinna wynosić około osiemdziesiąt procent, a więc nie będę tutaj żałować tej wody. Też dorzucę tutaj kilka kamyczków. Jeszcze jako schronienie tutaj dla pająka będzie służyć taki kawałek drewna fajny. Jeszcze na koniec poobkładam sobie to wszystko dookoła troszeczkę mchem. O, chyba będzie całkiem fajnie to wyglądać. Ok, myślę, że pojemniczek skończony, a pająkiem, który tutaj zamieszka, będzie Megaphobema robustum. Może co niektórym będzie ciężko uwierzyć, ale ten ptasznik, którego tutaj widzicie, jest dopiero w stadium L trzy, a już zobaczcie na te rozmiary, jest naprawdę spory. No ale dobrze, spróbujmy go tutaj przeprowadzić. Ale jest piękny, naprawdę. Poza tym jest to również nowość na mojej hodowli, ale zobaczcie na te rozmiary. To jest, kochani, dopiero L trzy podobno. A ja po prostu aż ciężko mi uwierzyć. Zdecydowanie jeden z największych pająków w stadium L trzy, jakie w życiu widziałem. Ale skoro tak spokojnie sobie stoi, to może jeszcze uda jej się zrobić jakieś ładne zbliżenie. I ostatni pająk, jak widzicie, również bez większych problemów, choć sam jest już naprawdę duży, również przeprowadzony. Zabezpieczamy sobie.
Wszystkie pająki dostały nowe domy, także na dziś to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Jeżeli tak, to wiadomo, zostawcie po sobie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, żeby nie ominęły Was żadne nowe odcinki. Oprócz tego, wiadomo, linki do moich social mediów macie tutaj w opisie poniżej do tego filmu, czyli Facebook, Instagram, Ptaszniki Dino Spiders. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!